Siemka, moi drodzy, jestem Christian New Games i dzisiaj gramy A Shadow Over Freddy's. Możecie znać tą grę od popularniejszych ode mnie youtuberów, którzy też nagrywają właśnie, nagrywali takie coś. Ja nie wiem, słuchajcie, co mnie tutaj czeka. Jest to kolejny fangame FNAFa. I słuchajcie, jest to widać, że bardziej straszniejsza wersja FNAFa, jest nawet Custom Night. To w chyba następnych odcinkach. Dobra, no i co? Lecimy chyba. New game, okej. Nie wiem, nie wiem, co mam się tu spodziewać. Okej. To będzie. Jestem ciekawy. Okej. Jakiś ekran. You wake up in a small dark room, laying down on a cold checker floor with your back against a wall, feeling like hell. You move. Słuchajcie, chyba tego nie będziemy czytać, bo tutaj tylko mi zajmie niepotrzebnie czas. A chciałbym to dosyć szybko przejść. Dobra. Live. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza. It's great to have you back home. Five Nights at Remake. Okej, dobra. No i lecimy, lecimy, lecimy do gierki. Zobaczmy, jak ona w ogóle wygląda. Widzę, że jest jakaś ciemna, taka czarno-biała. Nie, taka szara bardziej. Shadow. Oh my god. Every night. Co to jest za babeczka? Ale co ja mam tu robić? Kurde, bo mogę patrzeć się na drzwi, ale widać, że tu jest już trochę. Move your cursor. Czy mogę włączyć kamery? To są kamery? Co? Left click. Co? Left click on an open. Co? Naprawdę nie kumam, o co chodzi. Co mam tu robić? Mówię, że coś mam kliknąć, ale nic w ogóle nie mogę.
No szósta AM, to wiem. No ale co ja mam tu robić? Czemu kamery nie mogę włączyć? Co? Tu nie mogę kliknąć, tylko tutaj. Nic nie widzę. W ogóle. Okej. Aha, czyli tym coś klikamy, nie wiem, czy ja... Nie wiem, słuchajcie, co ja mam tu robić. To jest... Czemu? Czy ja mogę jakąś latarkę odpalić, czy co? Bo nie wiem, serio, nie wiem, bo chyba to będą jakieś animatroniki, tylko czy to będzie typowe Five Nights at Freddy's 1? To mnie ci interesuje. Co? Ej, ja wyszłem z... Znajdź exit. Noc pierwsza. Czy mam tutaj iść? Okej! Ty, ja mogę iść. Dobra, idźmy tam. Dobra, idźmy tędy znowu. Okej, tu jest Foxy. Idźmy tam lepiej. Pójdźmy, żeby nie widzieć Foxy'ego. Nie chcę widzieć Foxy'ego. Dobra, idziemy prosto dalej. Nie wiem, pójdźmy tam. Okej, tu jest... Break rooms? Co? Nie, słuchajcie, gdzie ja idę, bo to jest tak... To jest naprawdę ciemno. Okej. Musimy znaleźć exit, to...
Mam misiaka. Ja nie wiem, czy ja coś... Okej, zbierajmy je na spokojnie. Bathroom, o. Jest, jest exit, jest exit, jest! Uciekliśmy. Czemu tam była marionetka? Chyba marionetka, nie wiem. Okej, nic nie widzę. Halo? O kurna. Ej, serio, ta gra jest creepy. Okej. Akcept, okej, akceptujemy. Co to jest? Czemu to jest? To jest jakieś dziecko. He life is... On żył z swoją rodziną w małym takim domku czy coś na... Wiecie, ja wiem, o co chodzi, że na... Przy lesie, o tak. Coś zostało sam. O kurna. Teddy bear. Co jest? To są jego przyjaciele chyba jak coś, że toy robot. Bot? Nie wiem, robot jakiś tam. Jednak pewnego dnia pies rodzinny chyba przerwał mu zabawę, coś takiego. On uciekł z toy robotem.
Okej, że on potem złapał ten pies tą zabawkę? Nie, pomijmy to. Już stał w paszczy psa ten toy robot. Spokojnie, nie dziecka. Nie dziecko, tylko toy robot. Okej, znowu widzimy chyba tą marionetkę. Wrócił z domu. Okej. Późnego wieczoru? Nie wiem, nie wiem czy wieczoru. Jego rodzice znaleźli ciało psa. Okej. Trochę dziwna historia. Fortnite. Okej. Mam trochę dreszcze. Kotek, pomożesz mi grać w tą grę? Dusza jest... Widać, że to trochę powieść długa była. Dobra, chyba noc druga nas czeka. O nie, znowu jesteśmy tutaj. Ta babeczka jest creepy, serio. Dobra, czyli right click coś, że... Follow the music. Chodź za muzyką, albo podążaj za muzyką. O kurde. Słuchajcie, noc drugą przejdziemy, chyba się żegnamy. <laughs> To jest creepy, serio. Dobra, lecimy. Ja muszę tędy. Mam bardzo podgłośnione teraz.
O kurwa! Nie chcę w to grać. <laughs> Kot jak się na mnie patrzy. Jak na jakiegoś nienormalnego, dobra. Idźmy tędy. Nie mogę. No nie wiem, jak przejść. No bo nie słyszę tej muzyki w ogóle. Od tego banego, czy coś, kto to tam jest. Ale chyba słuchajcie, nie chcę w to grać. Słuchajcie, ja nie chcę w to grać, słuchajcie, ja nie chcę w to grać. Możecie sobie zobaczyć to u innych youtuberów, ja tego nie chcę przechodzić. Trochę się serio boję, więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie lajka, suba, no i co, widzimy się w następnym odcinku. Siemka!